Witam wszystkich. Słuchajcie, muszę wam pokazać ten filmik. Taka sytuacja mi się przytrafiła chyba pierwszy raz w życiu. Mnóstwo ogniw L G K. L G K o oznaczeniu dokładnie L G E B M G jedenaście osiem sześć pięć. Według specyfikacji one mają dwa tysiące osiemset trzy, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin i dziesięcioamperówki to są. Tutaj z boku widzicie płytka od, jak to nazwać, Hoverboarda, no dokładnie Ninebota Mini Pro, który stał na balkonie jakiś czas. Po podpięciu pod ładowarkę zero reakcji. Rozłożyłem to wszystko na części pierwsze. No i słuchajcie, co się okazało. Te wszystkie tutaj ogniwa, co leżą, zero volt. Po podpięciu pod zasilacz serwisowy ustawiłem tutaj cztery przecinek piętnaście i dwa przecinek sześć ampera. To już najwięcej, co będę je katował takim prądem. I niestety zero reakcji po podpięcie. Dokładnie przeżyły tylko dwa ogniwa, które siedzą w ładowarce z tyłu. Ja wam pokażę. Słuchajcie, z trzydziestu ogniw tylko te dwa przeżyły. Tylko te dwa y, poddały się regeneracji i po włożeniu do tej ładowarki się ładują. Reszta to trupy do utylizacji. Żeby wam pokazać, jak wygląda podpięcie takiego akumulatorka do zasilacza, jeszcze dokładnie wam pokażę. cztery piętnaście, dwa przecinek sześć ampera. I słuchajcie, zobaczycie, co się będzie działo po podpięciu. Wezmę tutaj z brzegu jakiegoś, a jakieś ładniejsze, żeby miał tutaj końcówki. Dobra, niech będzie ten. Tutaj mamy minus, czyli podpinamy sobie minusika. Troszeczkę szkoda mi tych ogniw. No słuchajcie, no trzydzieści ogniw, żeby dwa tylko przeżyły, to jest katastrofa. Nie wiem, czy tu zablokował się ten jakiś tutaj w środku, nie wiem jak na to się mówi, C I T, czy coś takiego. Słuchajcie, podpinam teraz plusa do tego L G-ka i zobaczycie, co się będzie w ogóle działo na zasilaczu. Podpięte. Słuchajcie, patrzcie. Zero reakcji. Tutaj jeszcze z boku mam takie dwa, które dają jakieś oznaki życia, ale zobaczycie, co się dzieje po podpięciu do nich ładowania. Czyli minus do minusa.
Jedną parę okularów, w których świetnie widzę to, co blisko.
I to, co daleko.
Teraz podepnę się tutaj pod plusa. Słuchajcie, patrzcie. Startuję. jeden czterdzieści trzy, jeden czterdzieści, jeden czterdzieści. Zamiast rosnąć w górę, to spada w dół. Ogniwo jest totalnie uszkodzone moim zdaniem. Tutaj musiałaby się wypowiedzieć jakaś mądrzejsza głowa, która zna się na takich ogniwach bardzo dobrze. A wiem, że są takie osoby na polskim YouTubie. No i powiem wam, że ja tutaj nie widzę większej jakiejś nadziei, żeby te, chociaż te dwa ogniwa jeszcze uratować z trzydziestu, to by było razem cztery uratowane. Jedynie przeżyły dwa. Dwa są takie, że właśnie dają taki objaw, że po podłączeniu te napięcie zamiast rosnąć, to spada. I podejrzewam, że tutaj ma uszkodzoną tą rezystancję wewnętrzną to ogniwo. I ono się dosyć mocno nagrzewa. No w sumie teraz jest chłodne.
Rafy koralowe zajmują zaledwie jeden procent oceanu.
Ale wiem, że chyba któreś albo te, jak podpinałem wcześniej, potrzymałem je z pięć minut, to robiło się aż no mocno ciepłe.
Żyje tam jedna czwarta wszystkich morskich organizmów, które wspólnie dostarczają atmosfery więcej tlenu niż
Także mówię, podejrzewam, że tutaj jest już uszkodzona ta rezystancja wewnętrzna tego ogniwa.
Takie środowiska są bezcenne.
No i szkoda. Wszystkie te ogniwa pójdą do utylizacji.
Tylko kilka badań daje prawo docenić.
Chyba że ktoś chce wziąć za darmo i jest z Wrocławia, to może do mnie napisać na maila, to wtedy się jakoś zgadamy.
Bo nie było to tak oczywiste.
A tak to pójdą po prostu do takiego specjalnego kontenera na baterię, gdzie tam jakaś firma po prostu przyjeżdża i zabiera to do utylizacji, tak?
Któż z nas nie marzył o produkcie kokosowych kąpieli morskich? O bezpieczeństwie, spokoju i głębi zapewniają bogactwa szczegóły przyrody.
I tyle w temacie. No taki krótki filmik pięciominutowy. Troszeczkę smutny, bo to jednak koszta takiego ogniwa.
Życie na atolu Bikini było pięknie skomplikowane.
No to policzcie sobie trzydzieści ogniw. Załóżmy, że jedno cho- chociaż kosztuje dziesięć złotych, to macie trzy stówy za same ogniwa.
Dziś, kiedy tragedia pojawiła się niezwykła rzecz, zwana bombą atomową.
A gdzie jeszcze płytka B M S-a, która jest sprawna tak naprawdę. No szkoda, szkoda. No trudno, taki smutny filmik o ogniwach L G K z Ninebota Mini Pro.
tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku na atolu Bikini zdetonowano bombę wodorową.
Trzymajcie się.